Siema, siema, Torii, już na dniach wychodzi nowy karnet zadymiarski i powiem wam, dlaczego nie będę go kupował. No tak, widzowie, niestety go nie kupię i w tym filmie dowiecie się dlaczego, bo to jest bardzo ważny powód, więc oglądajcie koniecznie do końca. Ale to nie będzie jedna rzecz, o której powiem wam w tym odcinku, mordeczki. Mamy też chyba namierzonego nowego skina, który za niedługo wleci do Brawl Stars i myślę, że on może być serio potwierdzony. Aczkolwiek to jeszcze tutaj nic nie wiadomo, pokażę wam go w tym filmie. Oprócz tego kilka grubych rzeczy też tutaj nowości z Brawla, które musicie wiedzieć, więc oglądajcie od początku do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Przypominam o tym, że trwa konkurs, gdzie 3 osoby z was mogą wygrać 20 zł Paysafe Carda, czyli aż 3 osoby wygrywają, więc jest duża szansa. Za tego Paysafe Carda możecie sobie na przykład kupić gemy w Brawl Stars lub jakieś oferty inne w Brawl Stars, czy też w innych gierkach. Żeby go wygrać, wystarczy zostawić suba na moim kanale, to jest ważne, trzeba subskrybować ten kanał. Oprócz tego zostawić łapkę w górę pod tym odcineczkiem też jest mega ważne i będzie sprawdzane. No i trzecia najważniejsza rzecz, którą musicie zrobić, to wbić na mój kanał Torii 3, czyli ten tutaj. Dam wam też link do niego w opisie, ale jak wpiszecie sobie Torii 3, to wam wyskoczy. I wejść w ten odcineczek, którego miniaturka wam się w sumie tutaj wyświetla. Ja teraz na niego wchodzę. No i pod nim musicie napisać komentarz biorę udział. No i jak to zrobicie, to już wtedy tak jakby bierzecie udział. Wyniki będą w środę. No ale dobra, od czego by tutaj zacząć ten odcinek? Może zacznijmy go sobie od tego, co wysłał mi mój widz na Instagramie. Pewien z moich widzów zrobił mnie w Brawl Stars. I zobaczcie, jak kozacko mu to wyszło. Ja sam kiedyś robiłem siebie w Brawlu, ale mi to wyszło dużo gorzej. On zrobił piękną postać, która bardzo mnie przypomina, widzicie? Ej, moim zdaniem jest trochę podobna do mnie. I co najlepsze, zobaczcie, jakie ona ma ręce. Tam są jakby fryzurki od ananasa. <laughs> To im wystaje. Z tyłu plecak ananasowy. I jeszcze ma rolki na sobie. <laughs> Fajnie to wygląda, naprawdę. Postarał się ziomek z tym rysunkiem i jestem legendą. Na żółto tam jestem u góry, więc mega dobrze. Oprócz tego <laughs> mam wszystkiego maksymalnie. Offense, czyli atak, obrona, tak samo wszystko jest na full i utility też. Mój super atak nazywa się Ananaso Bomba, ale zanim wam go przeczytam, to jeszcze powiem, że mam 4300 HP, jak widzicie, więc no dużo bym miał życia w sumie. No i przeczytam wam najpierw mój zwykły atak. Torii wyrzuca ze swoich metalowych rękawic po jednym ananasie, który zabiera wrogowi po 700 punktów życia. Następnie lecimy do super ataku. Torii wyrzuca ze swojego plecaka ogromnego ananasa. Może nim rzucać przez ściany. Każdy trafiony wróg zostaje ogłuszony na 1,5 sekundy oraz traci 2000 punktów życia. 2500 punktów życia. Więc to jest moim zdaniem mega mocny super atak. Jeszcze mamy dwa star powery i dwa gadżety, więc szybko wam je przeczytam. Zadymiarz wyrzuca ultra atakiem 3 ananasy zamiast jednego. O kurczę, to jest dobre. I słodki ananas. Zadymiarz uruchamia tarczę, która pochłania 50% obrażeń i zawraca je wrogowi. Czyli coś podobnego do nowej postaci, która teraz wyjdzie do tego właśnie Bustera, tylko to jest jego ult, a u mnie to jest star power. I pierwszy gadżet to ananasowe buty. Torii dostaje przyspieszenie na 2 sekundy. No zawsze spoko, ale 2 sekundy trochę krótko w sumie. No i jeszcze mamy ukryty ananas. Zadymiarz pozostawia ananasa, który wybucha po nadepnięciu. <laughs> Więc mi się bardzo podoba ta postać, ziomek. Dziękuję ci strasznie, że mi zrobiłeś takiego pięknego zadymiarza. Ciekawe rzeczy to podsyłajcie mi na moim Instagramie, Torii, link jest w opisie. No i ocencie w komentarzu w skali od 1 do 10, jak oceniacie tą postać Toriego. <laughs> Zanim przejdę do tego, dlaczego nie kupuję nowego karnetu, muszę wam pokazać jeszcze, mordeczki, kilka naprawdę grubych rzeczy. Pierwsza jest mega śmieszna, zobaczcie, ktoś kupił sobie specjalny spajko czajnik.
Widzicie? To jest normalnie używane w kuchni i tam się gotuje wodę. I nawet para taka z niego leci wodna u góry. <laughs> Chcielibyście mieć takiego spajko czajnika w kuchni? Bo ja chętnie bym sobie na przykład zalewał herbatkę takim oto pięknym spajkowym czajnikiem. Mega dobrze to wygląda, dlaczego takich nie ma w Polsce? Ja z chęcią bym sobie to zakupił. I mówiłem wam o tym skinie, że mordeczki wejdzie nowy skinek. Myślę, że jest na to bardzo duża szansa, bo na jednej z animacji i grafik, które oficjalnie wrzucili twórcy Brawl Stars na swoich social mediach, widzimy coś takiego. Gdy tam jeden z zadymiarzy przeglądał sobie telefon, no to widzimy tam skina, który bardzo mi przypomina Edgara, nie wiem jak wam. No nawet ma szalik Edgara, tylko że jest on takim zombiakiem. I najprawdopodobniej ten skin wleci za rok na Halloween, na Brawloween kolejne. No możecie zapamiętać moje słowa, zobaczymy za rok, czy one się sprawdzą. <laughs> Postaram się do tego wrócić. Wiem, że jeszcze jest dużo czasu do kolejnego Brawloween, dopiero się to skończyło, ale już musimy szukać kolejnych rzeczy, bo twórcy właśnie często nam dają takie właśnie informacje wcześniej. Na przykład ze skinem bagnistym Dżinem tak było już parę dobrych lat temu, a dali go dopiero rok temu i był pokazany właśnie na jakiejś animacji. Tak samo może być z tym Edgarem, bo już teraz go pokazali, no i myślę, że za rok on może na spokojnie wlecieć na Brawloween. Jest taki mumia Edgar, no bardzo ładnie wygląda, ale jeszcze nie widzimy go całego, więc na razie tak też dokładnie nie oceniam, ale fajnie oczywiście jakby taki skinek wleciał. Jeszcze tylko ostatnia rzecz przed tym, aż powiem wam, dlaczego nie kupiłem nowego karnetu. Mianowicie teraz chciałbym się skupić na tej nowej grafice Supercella na Twitterze, którą wrzucili parę dni temu. I mordeczki, to jest mega ciekawa sprawa, bo zobaczcie, przedstawia ona ten pociąg, który odjeżdża, ale tam dużo osób coś robi, między innymi Brock sobie gra na telefonie, a co robi nasza tajemnicza Colette? No coś tam maluje. I teraz robię wam zbliżenie na ten rysunek. Zobaczcie. Widzicie, co jest tam narysowane? Jeszcze może bardziej wam to zbliżę, proszę bardzo, patrzcie. No kurczę, co to może być? Co to jest za postać? Ktoś z was, widzowie, kojarzy? Mi to się tak z jednej strony kojarzy trochę ze Squeakiem, trochę może ze Spike'iem, ale do końca to nie wiem, co to może być za zadymiarz. Dajcie znać w komentarzu, czy to w ogóle jest według was jakiś zadymiarz, albo tutaj twórcy nam pokazali jakiegoś nowego, który dopiero wejdzie w kolejnej aktualizacji. Też trochę mi przypomina Among Usa, ale to nie wiem, dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Moim zdaniem to jest bardzo ciekawa rzecz i no nie wiem, kogo ona tam rysowała. A więc okej, widzowie, na ten moment jak ja to nagrywam, no to do końca karnetu zostały 3 dni i 17 godzin, wy jak to oglądacie, to chyba jeszcze 2 dni zostały, albo nawet jeden dzień, więc no już praktycznie na dniach będziemy mieli ten karnet. Napiszcie mi teraz w komentarzu, czy wy będziecie kupowali nowy karnet zadymiarski, bo ja, jak już widzicie po tytule tego odcinka, nie będę go kupował. Dlaczego go nie kupię? Powodów jest kilka. Pierwszy z nich to Buster, czyli po prostu zadymiarz, który jakoś bardzo mnie nie zachęcił. Okej, w samej grze on jeszcze może jest w miarę ciekawy, bo ma fajny atak, no i co najważniejsze, ma bardzo fajny super atak. Jak coś, to tego Bustera możecie sobie już normalnie przetestować od kilku dni w grze, więc możecie zobaczyć, jak się nim gra. I na przykład ten ult mi się bardzo podoba, że odbijam i ten robot wtedy dostaje wszystko, tylko ja wam to zasłaniam kamerką, troszkę tam widzicie może. No, więc co do tego zadymiarza, okej, on jeszcze w samej grze jest całkiem git, ale z wyglądu mi się totalnie nie podoba, mordeczki. No i co gorsze, ma fatalnego skina do siebie.
Ten skinek za ostatni level w karnecie, gdzie trzeba będzie cały po prostu karnet wbić, żeby dostać tam tego skina, też jest dosyć mierny, naprawdę, chyba jeden z gorszych skinów za ostatni level, jakie były. No i to są takie dwa pierwsze powody, dla których nie kupię tego karnetu. Oczywiście ten pierwszy skin za pierwszy level do Emz bardzo mnie kusi i akurat no jego bym chciał mieć, ale no nie, zdecydowałem, że nie kupię. No i drugi powód jest też taki, mordeczki, że właśnie teraz grubo zaczynam lecieć na kanale Torii 3 ze Stumble Guysem i chcę też troszkę ten kanał rozwinąć. Dlatego postanowiłem, że przeznaczę na razie tutaj jakieś tam fundusze na punkty w Stumble Guysie, żeby mógł dla was robić lepszy content. A w Brawlu kupię sobie kolejny karnet już na pewno, dobra? A tego jeszcze odpuszczam, tak myślę. Będę go oczywiście wbijał i będę w Brawla dużo grał i go nagrywał cały czas, ale nie kupuję tego karnetu, bo po prostu mnie nie zachęcił. Myślę, że gdyby dali jakąś, no taką fajniejszą postać, czy chociażby wyglądowo i kozackiego skina do niej, albo nawet sam ten Buster miałby za ostatni level jakiegoś bardzo fajnego skina, to wtedy bym kupił, a tak to zdecydowałem się, że chyba raczej nie. I gemy, które będę miał w Brawlu, które możliwe, że sobie też zaraz jakieś doładuję, będę raczej przeznaczał na jakieś nowe skiny, ale na jakie to też jeszcze tego, mordeczki, nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że to rozumiecie i no, to jest, myślę, takie w miarę logiczne wytłumaczenie, dlaczego po prostu nie kupuję tego karnetu. Kolejny, tak jak mówię, myślę, że już kupię i myślę, że też będzie lepszy od tego, dlatego po prostu poczekam sobie na ten następny. Wy mi dajcie znać w komentarzu, jaka jest wasza decyzja. Oczywiście ja tutaj sam od siebie mogę powiedzieć, że warto kupić karnet zadymiarski, jeśli macie na niego gemy, no bo daje wam dużo megaboxów i tak dalej, dużo różnych rzeczy, których normalnie za taką ilość gemów nie ma szans, że kupicie. Tak na koniec jeszcze, widzowie, ciekawą rzeczą jest to, gdy podczas ostatniego challenge'u można było wygrać specjalnego spraya, tego takiego z pociągiem. No i zobaczcie, co zrobili pewni gracze. Ustawili go na całej długości mapki podczas meczu. Zobaczcie, jak to wygląda, aż tak długiego, no po prostu tak długi pociąg można zrobić dzięki tym sprayom. Więc jak ktoś jeszcze tego nie próbował, to polecam, bo jest to dobra zabawa. No i co, widzimy się w następnych odcinkach. Dziękuję, że tutaj trwaliście, trzymajcie się, hejo!